Dobra, jesteśmy na cmentarzu. Takie fajne łapki biegają, jak z rodziny Addamsów. Oni tam chyba nic sam złego nie robią. Także niech sobie biegają. Jak tu się kamera obkręca. Obkręca się? Obkręca się R-kami, dobra. Poczytajmy sobie, jak to się czyta. X. Zabij wszystko, co stanie ci na drodze. Dobra, to jest jasna sprawa. A, to takie latające nam podpowiada, co, gdzie i jak. Dobrze wiedzieć. Czemu ja sztyletami? Jak ja chciałem mieczem. O, dobra. A, bo to zielone jak sztylety sobie wybierzemy. To nam pokazuje, jak podleci do tego, to możemy wtedy rzucać chyba tak. Tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem pewien. No nie, no na bank tak jest. Dobra. Mamy runę jakąś, która będzie nam na pewno niezbędna. A, tam jest druga runa, dobra. Przyjemna gierka, no. Kolorowa. Muzyka fajna. Dynamiczna jest. Szybko sobie można pobiegać właśnie, dobra. Zombiaczki sobie chodzą. Zombiaczki są modne teraz ostatnio. Może nie w tym wydaniu takim jak teraz, no ale te też są fajne. Kasiorka. Za kasiorkę pewnie będziemy coś sobie kupywać. No ale zobaczymy, zobaczymy. Tu zombiaczki już są posiekane. No, musimy life'a sobie, pasek życia do końca napełnić. A, tu kładziemy runę na łapkę. Zombiaczki następne. Po kolei. No. Tutaj musimy to przestawić jakoś. Wtedy nam się coś otwiera. Dobra, jeszcze sprawdzić muszę, bo to... O, i ciekawe, czy teraz... O, teraz się coś otworzyło. O ja, ząbek tu był. Czemu nie mogę przekręcić kamery teraz? O, dobra. Ja bym tam chciał się dostać. Czemu są zamknięte?
Aha, dobra. Jak plecami jest odwrócony, to... O, tu zombiaki są. Eliksir, mamona. Siekamy, siekamy. Tam na razie nie będę wbijał, to przejdę sobie z drugiej strony. Tutaj na razie tego nie będziemy otwierać, bo to jak będziemy mieli napełniony kielich będziemy mieli. O, tutaj jest złoto i możemy sobie to złoto wziąć. Tylko musimy się przespacerować kawałek. Tędy. Oj, żebym nie spadł. Sekrecik. Sekrecik. Niech będzie, że to jest sekrecik. Dobra, jesteśmy. Idziemy zombiaczków parę jeszcze tam posiekać. A, bo mi się guziczki pomyliły. Dobra, nieważne. Mogę już zebrać kielich. <clears throat> No i tak zrobię, no po prostu. Zbiorę ten kielich. Może już ten. Kielich jest dobry. Kielichy lubię. Dobra, mamy kielich. Sala bohaterów już czeka. Czyli coś na nas czeka. <clears throat> Ale idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj jeszcze zrobimy sobie rzeźnię trochę. Zobaczmy. No, kurczę, stara gierka, ale fajnie wygląda. Co my tu mamy? Towary. Sztylety ma tylko. Sztylety? Za 40 golda? Nie, no co ty. O, ja się przestraszyłem, no. Dobra. <clears throat> Na razie sztyletów mam, także nic nie muszę kupować. Kurczę, tyle życia ma? Tylko? Trochę, kurczę, mało.
O, tu jeszcze jeden coś śmiga. Chcę wybić wszystkich po prostu, żeby był spokój. Na cmentarzu musi być spokój, nie? Live'a sobie trochę tego dodamy i dalej. Tu mam jakąś skrzynkę, coś będzie ciekawego pewnie. Miedziana tarcza. Ciekawe nie jest. Tak, co tutaj jest? Tu jest koniec levelu? Jeszcze się wrócę, bo tam coś, takie drzwi były. Ja muszę je zbadać, ja lubię tak eksplorować wszystko. Żebym niczego nie zostawił po drodze, bo będzie mi szkoda po prostu. Płotku nie mogłem przeskoczyć. Tutaj są właśnie ta brama. I co z tą bramą? Czy musimy piznąć w tą... Pyk, pyk. Pyk. I teraz powinny być otwarte powinna być otwarta ta brama. Ale nie jest. A tutaj mamy ten. Za tą bramą leżą krainy tętniące życiem. Władcy mauzoleum na wzgórzu szklany demon posiada klucz czaszki otwierający te wrota. Dobra. Czyli ciekawie się robi, ciekawie. Potrzebujemy jakiś klucz czaszki. Na jakimś wzgórzu. No jak fajnie, trumienka wystaje. <laughs> Zarąbiście to wygląda normalnie. Dobra, starczy nam życia. Już teraz to chyba nic nam tu nie zaszkodzi. No pogadam sobie z ziomem jeszcze. Pogadasz?
Stąpaj ostrożnie, Zarok czeka za tą bramą.
<laughs> Ale ma zajebisty ten dubbing. Normalnie dubbing jest po prostu mistrzostwem. <clears throat> A, jesteśmy w sali bohaterów. To dumnie brzmi.
Co w tej sali bohaterów będzie? On nam powie, słuchajcie.
Witaj w sali bohaterów, gdzie najwięksi herosi w historii spędzają czas na jedzeniu, śpiewaniu i siłowaniu się na ręce. Jeśli uda ci się ich przekonać, że jesteś wystarczająco godny, otrzymasz nową broń.
Aha. Czyli co ja mam im zrobić? Mam kielich, kurwa. To jest pomnik mój. Czyli ja stąd wyszedłem. No ja jestem godny, chcę nową broń, kurde. Aha. Czyli to są niewidzialne schody, muszę tu udowodnić coś. Tylko co ja mam im udowadniać? No kielich dusz, no mać, chcę go wybrać. Tutaj musimy przeczytać. Czytaj. Stań przed obliczem jednego z bohaterów. I jakiemuś tam. Okaż należyty szacunek, otrzymasz nową broń. Okej. To ja, bohater. A, i tu musimy dać kielich, tak? Nie? Tu? Pewnie tu. No raczej, bo się świeci, przecież podświetlony jest.
Kapitan Fortesque? To ja, Kenny Team. Jak było na bitwie? Jak ja bym chciał znów walczyć u twojego boku, Sir. Możesz mieć moją kuszę. Jest szybkostrzelna, a jej bełty odbijają się od ścian. Używałem jej w bitwie pod Gallowmere. Kiedy już poległeś, zabiłem głównego generała, Lorda Kardoka. Czysty strzał między oczy. Z odległości 1000 metrów. Nie, żeby było coś ostrego.
Akceptuję, no ale kurwa, ściemnia mnie coś, 1000 metrów.
Strzelanie komuś w oko. Do zobaczenia, sir.
Mam kuszę. Nieważne, dobra, no chcę stąd... Boże jedyny. Jasne, że chcę. Sorry za lamerę. Nie ogarniałem trochę. Dobra, tu sobie zapiszemy tą grę. No i będziemy kontynuować dalej sobie w następnych odcinkach. Kartę pamięci wybiorę sobie drugą, bo tamto mam zapchaną. Zapisano, super. Cmentarzysko kielich zdobyłem. A to co to jest? Góra cmentarna. Dobra. Widzimy się na górze cmentarnej w takim razie. Na razie.